Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Donosimy wam, bracia, o łasce Bożej, jakiej dostąpiły kościoły Macedonii. Jak to w dotkliwej próbie ucisku uradowali się bardzo i skrajnie ich ubóstwo zajaśniało bogactwem prostoty. Według możliwości, a nawet zaświadczam to, ponad swe możliwości okazali gotowość, <clears throat> nalegając na nas bardzo i prosząc o łaskę współdziałania w posłudze na rzecz świętych. I nie tylko tak było, jakeśmy się spodziewali, lecz ofiarowali siebie samych naprzód Panu, a potem nam przez wolę Bożą. Poprosiliśmy więc Tytusa, aby jak to już rozpoczął, tak też dokonał tego dzieła miłosierdzia względem was. A podobnie jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, w mowę, w wiedzę, we wszelką gorliwość, w miłość naszą do was, tak też obyście i w tę łaskę obfitowali. Nie mówię tego, aby wam wydawać rozkazy, lecz aby, wskazując na gorliwość innych, wypróbować waszą miłość. Znacie przecież łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty, dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Oto Słowo Boże.
Przez całe życie będę chwalił Pana. Przez całe życie będę chwalił Pana. Chwal duszo moja Pana, będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieję. Przez całe życie będę chwalił Pana. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię i morze, ze wszystkim, co w nich istnieje. Przez całe życie będę chwalił Pana.
Bóg wiary dochowuje na wieki, uciśnionym wymierza sprawiedliwość. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym i dźwiga poniżonych. Pan kocha sprawiedliwych i strzeże przybyszów. Przez całe życie będę chwalił Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. Ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, mówisz dzisiaj do nas, bądźcie doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Tak. A przed tym, co mówisz, będziesz miłował. Będziesz miłował. I również nieprzyjaciół. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Tak, a to jest bardzo trudne. Dlatego dopowiadasz, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Bez modlitwy nie będziemy potrafili ich miłować. Przy czym mamy się modlić za tych, którzy w mniemaniu naszym są nieprzyjaciółmi, a w rzeczywistości tego nie wiemy. I tutaj myślę o miłości małżeńskiej. Tak się może żonie wydawać, że mąż jest nieprzyjacielem, a mężowi, że ona jest nieprzyjacielem. Nie dochodzimy do tego, czy jest, czy nie ma, ale trzeba się modlić. Modlić się po to, żeby umieć kochać Go. Umieć kochać, nawet jeśli jest postrzegany jako nieprzyjaciel. Mówię postrzegany, bo naprawdę jak się rozmawia z tym tak zwanym nieprzyjacielem, <clears throat> no to dokładnie mówi to samo o swoim mężu, żonie. Zawsze ten drugi się jawi jako ten nieprzyjaciel. A mamy kochać, nawet jeśli nam się ktoś jawi jako ten, czyli mamy zaczynać od modlitwy. Tak, i patrujemy się na Ciebie, Panie Jezu. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Znacie łaskę Pana naszego Jezusa Chrystusa, który będąc bogaty dla was stał się ubogim, aby was ubóstwem swoim ubogacić. Tak to o Tobie. Ty stałeś się ubogim oczywiście nie w sensie materialnym, chociaż i tak takim byłeś, ale jeszcze bardziej. Stałeś się ubogim W tym sensie, że odrzuconym przez ludzi, przez znaczących ludzi, po to, żeby ich ubogacić też swoją miłością. Tych, którzy cię zabijali, pomodliłeś się za nich: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. No i tak dobrze, jak w rodzinach będziemy się modlić za tych, którzy nam się wydają, jak gdyby byli nieprzyjaciółmi. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. No oczywiście nie poprzestać na tym, ale miłować, kochać tak, jakby był przyjacielem, a będąc kochanym, na pewno takim też się stanie. I modlimy się, Panie Jezu, modlimy się za małżeństwa, te skłócone, żeby potrafili sobie małżonkowie wzajemnie przebaczyć i kochać się. Ciebie prosimy.
Módlmy się o dary Ducha Świętego dla dzieci przyjmujących pierwszy raz komunię. Ciebie prosimy.
Za moje dziadki, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nasze rodziny, aby panowała w nich wiara, nadzieja i miłość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, spraw, aby omodlone przez nas rodziny stawały się wspólnotami miłości, prawdy i pokoju i żeby w swoim codziennym życiu kierowały się bojaźnią Bożą. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Módlmy się o ducha miłości dla rodzin. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące, konające i wszystkich zmarłych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, abyśmy potrafili być takimi prawdziwymi świadkami Chrystusa wobec najbliższych w rodzinie, a wobec wszystkich ludzi, których Pan stawia na naszej drodze, w szczególności wobec tych, którzy nas w jakiś sposób denerwują i wydaje nam się, że chcą nam dokuczyć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, aby <clears throat> wszystkie małżeństwa chrześcijańskie potrafiły modlić się razem do Boga o łaski, a na pewno Pan Bóg je spełni. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, o jedność serca i jedność Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenie królowania dwóch serc miłości, Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, aby dobry Bóg był zawsze przy nas. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy Cię o łaskę przebaczenia, odpuszczenie win oraz konsekwencji grzechów w naszych rodzinach i prosimy Cię o wiarę, nadzieję i miłość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.
To przykazanie ja dziś daję wam, byście się miłowali, jak ja miłuję was. Byście się miłowali, jak ja miłuję was. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. Wierzymy, Panie, że nadejdzie czas, kiedy nastanie miłość wśród ludzi wszystkich ras. Kiedy nastanie miłość wśród ludzi wszystkich ras. I kiedy wszyscy uwierzą razem z nami, a miłość wzajemna nas ocali. I kiedy wszyscy uwierzą razem z nami, a miłość wzajemna nas ocali. Pokoju wtedy dasz nam, Panie, dar, który nam obiecałeś, obfity ze wszech miar, który nam obiecałeś, obfity ze wszech miar. A wtedy poznasz, o Panie, żeśmy Twoi, bo miłość wzajemną mieć będziemy. A wtedy poznasz, o Panie, żeśmy Twoi, bo miłość wzajemną mieć będziemy.